Siema widzu, dzisiaj jedziemy z 60, jedziemy z trzema przyczepami, bo wracamy ze sklepu. I dzisiaj będzie oporowy zbiór bel. Bierzemy jedną przyczepkę i ten, znaczy dwie przyczepki bierzemy, tą czerwoną, bo ona ma niby autoloada, czyli jakby ktoś nie wiedział, automatyczny zbiór bel. I to szara, nie, i tą szarą, albo taką zieloną małą, jeszcze nie wiem. Ale niby ona też będzie fajna, ta czerwona. Taka powinna być fajna do zbioru bel przynajmniej. Tak mi się wydaje. Trochę musiałem wjechać na ten pasek trawy tu, bo nie wiedziałem, że tu jedzie ten, że tu jest dwukierunkowo. No coś tu 30, coś tu 60 słabnie. Trochę tu klęka. I bardzo dziękuję osobom za takie wyświetlenia pod tamtym wczorajszym filmem. Naprawdę miłe zaskoczenie dla mnie.
Kiedyś może lepsze mody będą, to sobie pogra ktoś ze mną. Znaczy można zagrać ze mną, ale kiedyś może będą lepsze mody, to to jeszcze lepiej będzie wyglądało. O, coś tu 60 klęka. Zajeżdżam od tyłu, bo bym się nie wyrobił na tym zakręcie tu. Dobra. Zajadę trochę tu i odpinam jedną przyczepkę. Tą odepnę. A tymi dwoma na razie wyjadę sobie, żeby je schować. W sumie to tylko jedną będę na razie chował. To ją tu zostawię. A tą schowam. Dobra, wyrobiłem. Pieskowi napełnimy to i będziemy jechać dalej. Teraz jeszcze tura zaczepimy. Kury troszkę jajec zniosły. No nie wiem, czemu tak nie chcą znosić tych jaj.
Chwilę musicie poczekać, widzowie. Dobra, już jeździmy dalej. Czemu na tym jest coś? Dobra, nie wiem. Te brony trzeba przestawić później. Coś ta skrzynia dziwnie chodzi w tej 60. Za niedługo pewnie... No może nie tak za niedługo, ale trzeba będzie robić siew na żniwa powoli. O, u. Za dyszel się nie złapałem. Mhm. No spoko. Dobra, podpinamy i jedziemy. Dobra. Testujemy sobie tą przyczepę z autolodem, czy to będzie zbierało w ogóle. Bo jak nie, no to średnio. Pozycja pracy. Kierunek wyładunku może być lewo. Kontrol I. To jest.
Przełącz tryb. No i co tak będzie zbierało? No nie wiadomo, czy to jest na kostki w ogóle. No nie jest. A jak nie, to nie wiem, jak się tego używa. Najprawdopodobniej to drugie. Czyli, że nie wiem, jak się tego używa. Tak samo teraz cyrklowanie z tym. Dobra. Ej, nie no dobra. 30, 60 jest. Jak nie stawia przodu w górze, na tyłu w górze, to git jest. O, troszkę do góry. Dobra, później się ją też poprawi. Nie no, ładnie. No to jak na 60 to nie dźwiga się to jakoś bardzo. No ale będę musiał naoperować się tym turem. No i już wiem, że to nie będzie łatwe. To będzie naprawdę oporowo. No i czemu to się nie chce zerżnąć z tego? Pomyślmy. Nieważne. Nikt nic nie wiedział. W sumie te widły niby do gnoju, a tak się tym źle nie zbiera.
Pamiętam, jak kiedyś, co nie nagrywałem jeszcze na YouTube'a, grałem też w farminga, to miałem 30 z turem i taki przód, czy tył do góry stawiało. No to tym się robić nie dało. Trochę sobie rękami pomagam, żeby się więcej zapakowało. Albo żeby się to jakkolwiek zmieściło. Dobra, to na razie można opasać. Oby to się tylko nie wyrżnęło, bo jak to się wyrżnie, to już jest kaplica. Jednak mogłem się tak nie cieszyć, że tyle tych bel wyjdzie. Jakby to kostki były, to bym, nie wiem co tu, oszalałbym chyba.
Nie wiem, czemu to tak krzywo idzie. To chyba jest na dwie bele, a nie na jedną. Nie, nie, no to tak będzie. I tyle. No to jest na kostki. A teraz gazu do góry. Ten film trochę długo będzie trwał. No nie gadaj, że tu nie wyjedzie z tym. Czapson nie klej. Znaczy 60 nie klękaj tu. Sorki. A tu jeszcze ten motorek mój stoi. No gazu. Nie będę szedł po Zetora. Jedź, bo cię zastąpi Zetor. Posłuszny traktor. Ale naprawdę ja to pozbieram i... Znaczy nawet nie będę robił całego filmu, jak to zbieram, bo się nie opłaca. Dobra, i jedziemy z belkiem. Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Zaraz by tu była gleba. Dobra, ja sobie ją tak zrobię, żeby mi było lepiej ją położyć.
Naprawdę ta przyczepa to idealna na te belki. Stąd se też podbiorę taką ręką. Dobra, to jeszcze potem zaskoczę. Ja wiem, że to ja to powinienem 60 robić, a nie rękami, ale troszkę sobie pomagam. Dobra. Teraz na tą małą będę pakował. Na tą szarą. Nie no, pójdzie to w miarę szybko, mi się zdaje. Czy ja to na pewno nie zrobię z całego pola odcinka, ale z troszkę mniej. Czekajcie, wyrównam sobie. Dobra. Wow. Tego komsika to bym przestawił. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho i że traktorów bardziej nie słychać, bo niby trochę wzgłośniłem to. No ale nie powinno aż tak być źle, jak już. Nie no, radzi se w miarę ta 60. Dobra, ostatnią belę bierzemy i to będzie na koniec tego odcinka. Jakbyście dali suba i lajka i komentarz, to by było fajnie. Bo komentarze już będą włączone, bo wiem jak włączać.
Albo widzowie, to już będzie koniec tego odcinka. I raczej siemanko.